Siema widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z naszego pięknego Minecraft Survival. I widzowie, dzisiaj jest bardzo ważny odcinek, że dzisiaj będziemy budować taką jakby pułapkę na Noxa, dlatego że yy, po prostu w każdym razie on może tutaj przyjść. W poprzednim odcinku na szczęście nie przyszedł, ale w dzisiejszym odcinku jest szansa, że przyjdzie. No nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku jakby, no po prostu jest szansa, że...
<laughs> Nie, nie.
No co mi szybę wybiłeś? Nie, dobra, wiesz co? Co mi szybę wybiłeś w tym? Dobra, masz mi to naprawić, chłopie. A w ogóle, w ogóle pokażę wam mojego widzowie nowego konika. To jest Zbysio, to jest nowy mój konik w ogóle. Patrz, jaki fajny, fajny konik, nie?
No. A,
Nie rzucaj mi w... Nie rzucaj...
chodź ci coś pokażę.
Nie rzucaj mi w, nie, w, w niego, bo on obrażenia dostaje.
To mnie nie strzelaj.
Ale szybę mi zniszczyłeś, to ja cię muszę chociaż raz zabić. To jest przecież tradycja. Jest tradycja, że ja cię muszę po prostu zabić. Dobra, teraz jesteśmy kwita. Chłopie, yy, no co chcesz mi pokazać? Bo coś mówiłeś mi, że chcesz.
I, i za mój domek.
Dobra, no idę za twój domek, no i co? Czekaj. Co ty tu zbudowałeś? Ej, golemu, nie bój, nie bij mnie, golemek. Golem, nie bij mnie. Co to jest?
No jak go hitnąłeś, to się nie dziw. Wejdź do środka.
Aha, nie no, spoko.
<laughs> I ty mówisz, że ty się...
Okej, czyli, czyli zabijamy wszystkie konie, czyli zabijamy wszystkie konie po kolei, dobra, okej.
A patrz. Mm, a spróbuj tylko.
Za wybicie szyby. <laughs>
No to chodź, chodź, coś pokażę.
Ojeju, no co ty chcesz mi niby pokazać?
No chodź, no.
Chłopie, dzisiaj jest coś ważnego, no.
Tutaj. Ale patrz to. Spójrz się do góry.
O kurde, ty doskoczyłeś tam?
No.
Dobra, chłopie, dzisiaj i tak jest ważniejszy odcinek, chodź. Chodź dzisiaj, bo dzisiaj jest ważny odcinek.
No. No, e, nie, nie konia. Nie! Ty wiesz, ile ja nad nim się trudziłem?
Chłopie, wystarczy, że dasz mu jabłko i wtedy już się regeneruje cały, jeju.
Ale nie mam.
No to ja ci mogę dać, bo dzisiaj mam dużo złotych...
To daj.
Chłopie, ale muszę skraftować. Nie, za, wy, wy, za wybitą szybę to ci nie dam. Chodź. No chyba, że mi pomożesz. No chyba, że, pom że mi pomożesz, to wtedy ci...
W czym?
Dzisiaj buduję pułapkę na Noxa.
No ja w jakim, jakim pułapkę?
Nie widzicie? Tak on właśnie mnie słucha, widzowie. Ja już wam to mówiłem dziesięć razy.
No, no, no nie mówiłeś mi jaką pułapkę!
Dosłownie. Mówiłem dosłownie na nagraniu widzom. Ale to nie. Masz dzisiaj.
Ej, no myślisz, że ja cię słyszałem?
Twoje, twoje zadanie, twoje zadanie to załatwić craftingi i przyciski, bo będziemy budować pułapkę na Noxa.
No już idę.
O! No nie posłuchał do, no nie posłuchał do końca.
Ile ci się przyda?
Załatw jeszcze tłoki, lepkie tłoki, redstone i jeśli byś miał, to sculk block, ten od Wardena.
Jeszcze...
E, to znaczy, to, to, to co wykrywa dźwięk?
Tak, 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 dokładnie tak. Dokładnie tak, bo dzisiaj widzowie będziemy budowali pułapkę i wam mówili.
Okej. Przyjdź. No to powiem ci tyle, przyjdź do mnie za pięć minut.
Ty masz do mnie przyjść, a nie ja do ciebie. Widzowie, pułapkę budujemy gdzieś tutaj.
Nie, ty masz do mnie przyjść.
Ja, ja go nie słucham, po prostu możesz zrobić to, co się każe i tyle. Widzowie, dzisiaj tą pułapkę zbudujemy sobie tutaj, bo w każdym razie, jeśli Nox by miał przyjść, to po prostu pułapka będzie tutaj. Trzeba zrobić to właśnie jakoś pomyśleć. Tutaj w ogóle jest ogromna dziura. Więc tutaj będzie łatwo raczej to zrobić. Tutaj będzie właśnie budował Mimek z ściany właśnie z tych craftingów. Ale zobaczymy. O, w ogóle tutaj są jakieś craftingi, więc też będę mógł je wykorzystać. Zobaczcie, tutaj, tak. Okej, coś, coś, coś takiego będzie trzeba zrobić. No dobra, no to to się zrobi. I niszczymy po prostu w dół. Kto mnie uderzył? A szkielet mnie uderzył. Dobra, chodź tu, szkielecie. Chłopie, szkielet, ty masz, ty nie, nie jesteś dzisiaj potrzebny za to, że dzisiaj mamy akurat bardzo ważną misję, więc masz nam tutaj nie przeszkadzać. I Mimek chciałbym, co jesteś cicho. Halo. Widzowie, Mimek chyba ma internet z Orange i dlatego się nie odzywa. To jest bardzo prawdopodobne. Ej, serio chyba internet z Orange, bo się nawet nie odzywa. Zawsze się denerwował, kiedy mówiłem, że internet z Orange. Dobra. To Mimek ma internet z Orange, w ogóle ile on ma? No on ma pięć normalnie kresek, a normalnie to nie. Ma zepsute coś. Ale dobra, widzowie, dzisiaj, tak jak mówię, będziemy budowali pułapkę tutaj na Noxa, za to, że wiadomo, że Nox okazał się zdrajcą. W ostatnim odcinku się zbroiliśmy, jak tam widzicie, bardzo tutaj dużo mam różnych itemków. No w ogóle zbroję mam, kilofy mam, łopaty mam. Jeszcze jak sami widzicie, totemy mam, bo zebraliśmy wreszcie. Mam jeszcze złoto i jabłka, żeby zrobić złote jabłka oczywiście. Więc jak sami widzicie, jesteśmy tutaj naszykowani. I Mimek, ja nie wiem czemu, ale się nawet nie odzywa. Obraził się chłopak. Ale to zaraz, <laughs> zobacz, zaraz to tam się z nim roz, rozprawimy za to, że się nie odzywa. Bo tak to będzie nudny odcinek. A tutaj specjalnie ja go dzisiaj wziąłem na ten odcinek, widzowie, żeby się odzywał, a nie tutaj będzie milczał.
E, halo, jest, gdzie jesteś? Wróciłem już z wyprawy.
A gdzie ty byłeś?
No, na wyprawie.
Gdzie?
No, to takie, to, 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 takiego jednego fajnego, fajnego miejsca.
Ej, widzowie, on ma tyle fajnych miejsc, kurczę, ja nie wiem skąd te...
Mm. Chodź do mnie.
Ja nie wiem skąd on te wszystkie itemy ma.
Chodź.
Nie idę do ciebie, bo ja zaraz robię coś. Masz przyjść...
A co robisz?
Masz... Nie wytrzymam z tym człowiekiem. No i widzicie, my...
No nie przyniosę ci, nie przyniosę ci tylu itemów.
Widzicie, widzowie, jak on mnie słucha? Widzicie, jak on mnie słucha?
No to chodź, bo ja ci tutaj nie przyniosę tylu itemów. Nie dam rady.
To przynieś połowę i połowę. Proste. Chłopie, ja teraz już jestem nisko, ja nie będę teraz wychodził stąd. Chłopie. Drabiny jakbyś też ogarnął, fajnie by było, ale to potem. Drabiny też się przydadzą na koniec. I...
What the hell? Po co ty mi wieczną kulę rzuciłeś?
Żebyś miał jak się stamtąd wydostać.
Chłopie, ty serio myślisz, że ja stąd się wydostanę wieczną kulą? Nie no, nie, widzowie, nie, dobra, wiecie co? On s- ty taki odklejony jesteś, chłopie. Ty wiesz, jak jestem nisko? Ty myślisz, że... Ty, to...
Wiem, widziałem. No, nie, nie, rzucałem ci, nie, nie widziałem.
Chłopie, chodź tu, a nie mi rzucasz. Ty masz chodź. Ja nie wydostanę się z jedną... Chłopie, jak ja użyję wiecznej kuli, to ja maksymalnie na pięć bloków do góry polecę, to jest trzydzieści. Ja pierdzielę. On jest naprawdę odklejony czasem. Czasem, czasem to tam mi coś wychodzi.
Czasem często.
No czasem często, dokładnie. Chodź tu, połowę itemów bierz i drugą połowę zaraz weźmiesz. Dobra, słyszysz? Widzisz mnie?
Nie, nie wiem, czy dam radę, nie wiem, czy dam radę na dwa razy, ale okej.
No tak, nie na dwa razy, no to na trzy razy, no jeju. Jaki problem jest w tym?
No i gdzie to będziemy mie- zmiejscować? <laughs> Gdzie, gdzie to położymy?
Tłoki ten na razie zostaw. Na razie się przydadzą craftingi. No i wiesz, na razie się przydadzą craftingi.
Czekaj, lecę.
Ja pierdzielę, on jest odklejony tak, ja nie wiem, nie? Ja pier... Miłosz, ja dzisiaj jestem zmęczony. Dzisiaj nie ma czasu na żarty. Jeszcze jak teraz Nox w każdym razie może się pojawić tutaj, no to ty, tym bardziej powinno być to śmieszne. Słyszysz?
No słyszę, słyszę, bo starałem się tam do ciebie dostać.
Że se... Ziomek! Ziomku po ziomku, czy ty możesz się uspokoić? A nie ciągle tą wieczną kulą spadasz i giniesz?
Nie.
Dobra, dobra, zanim ty tutaj się dostaniesz, to minie pięć lat. Chłopie, twoim zadaniem dzisiaj to masz zbudować ścianę z craftingów. To jest twoja misja. Tutaj ścianę z craftingów i te przyciski postawić, bo ty jesteś dobry w takie gierki. No, no i właśnie, no i super, nie? Gdzie ty jesteś? Dobra, no tak, już przecież zginąłem, przecież no tak.
No, jestem, jestem u siebie obecnie, ci biorę te itemy.
A gdzie jest reszta?
Bo za...
A gdzie są pierwsze itemy? Nie rzuciłeś ich.
No, bo, no, no bo ja ich nawet nie wziąłem.
Ja pierdzielę. I ty chciałeś zejść i nie brać itemów? Nie no, ja. Bierzesz craftingi i przyciski.
Wiem.
No i ja buduję wyjście i wejście tutaj na dół, żebyśmy mogli do niego tutaj zlecieć. I po prostu, wiesz, że na wszelki wypadek, gdyby się wy-, wydostał, to żebyśmy mogli po prostu, wiesz, tutaj... Yy, jak to, co ty robisz?
No, buduję.
No ale ty nie masz tego tak budować.
To ja, no to jak?
No czy w tej ścianie, w tej ścianie, w tej ścianie, w tej ścianie. A nie na, te, na ścianie.
cztery, cztery na cztery?
No a chcesz na dwa na dwa chcesz?
No będzie o wiele lepiej, bo, bo, bo jeszcze pistony.
No to...
I ty miałeś chciał zrobić to cztery na cztery z pistonami.
Gdyby jakoś by się po prostu wydostał tutaj Nox. A jakby, jak się wydo-, ja po prostu wątpię, że on się wydostał, za to, że będziemy jeszcze prawdopodobnie rzucać na niego. Ty będziesz pra-, ty będziesz na niego rzucał. E, jak się nazywa? Te, no ten, jak się nazywa? Ty będziesz rzucał na nie. E, no, no kurczę.
E, ty będziesz rzucał na nie te s- kurcze, no te kolce tak jakby, no nie wiem, jak ci to powiedzieć, nie pamiętam, jak to się nazywa.
No, Dripstone.
Stalagmit, stalagmit, albo drip, no to, no to dripstone.
No chłopie, jakby ja gram w Minecraft po angielsku, nie rozumiem, jak to gra po polsku jakby.
No to dripstone będziesz na nich wrzucał, no i po prostu wiesz, no i będziemy
To lepiej też Dripstone położyć na dole.
robić coś takiego. A w sumie te, skoro mam tych jabłek trochę, to ja mógłbym też, wiecie, zrobić tutaj te jabłka złote na wypadek, gdyby Nox się wydostał. Jak Nox się wydostanie, to wtedy po prostu e, ch- e, zrobimy coś takiego.
Ja mam pytanie, jakby jak ty chcesz to zrobić, jakby...
Co?
Wytłumacz mi to, bo, bo tutaj wybudowałeś wejście, gdzie akurat ten... Gdzie będą craftingi?
Jak wybudowałem wejście, gdzie będą craftingi? To jak ty to szerokie budujesz?
No dwa na dwa.
No to, no to przecież wyjście jest tutaj trzy kratki potem, to jak niby będzie tutaj?
No, ale craftingi po prostu zabudują. Wyj wejście, wejście do wyjścia.
Nie no, buduj te craftingi, no normalnie zbuduj te craftingi, a to wejście to nie wiem, może po prostu szybę jakąś zrobimy. Lub coś takiego. No jak uważasz, no mi się wydawało, że jakby jakąś windę zrobimy. Boże, wyjście. Dobra, czekaj, gdzie jest masz te, gdzie masz ten szal, shulker box?
Na dole tam.
O Boże, no po co ty to budujesz, skoro shulker jest tam?
Nie! Zginąłem prawie. Nie mam jak się wydostać teraz.
Czekaj, to... To czekaj. Ojej, to jest... Okej, ja teraz to, to tak musiał. Czekaj, no bo ja też muszę się najpierw wydostać przez ciebie.
Ja...
No co?
<laughs> No tak, ja ci to ciągle... Ja ci to ciągle zabudowywuję.
No weź!
<laughs>
No weź. Po co ty mi to ciągłe?
No!
Ja za karę. Dobra widzowie, już udało mi się na szczęście skończyć naszą tak jakby pułapkę. Na, najpierw mieliśmy tylko zrobioną tutaj jakby dziurę taką z craftingami i w sumie było jak na razie tyle. O, Mimek biegnie. Ten gówniarz.
Szymon!
Czemu mnie opuściłeś, ty gówniarzu?
Nie opuściłem cię! Musiałem, musiałem stanąć w razie. W ogóle, chodź, ci coś pokażę.
Co mi pokażesz? Chłopie.
Coś, no co może, coś co nam się może przydać.
No dobra, no pokazuj. Chłopie, ja też jak na razie zbudowałem coś, co może nam się przydać bardzo, bo on w każdym razie jakby może się pojawić, więc...
No to... No może w każdej chwili przyjść, okej, no, dawaj tutaj w lewo od razu. Hop, góra.
Jakby ty się w ogóle tym nie przejmujesz, jakby... Jak... Chłopie.
Mam w to wywalone.
Jak masz to wywalone?
Zobacz to, zobacz to my tutaj mamy.
Ty się nie martwisz o to? Słabość. Słabość.
No przyda nam się na, na, na nulla.
A ty, a ty się nie martwisz, że on ci może coś zrobić?
Noc. Nie.
A co ty myślisz, że co, ty silny jesteś? Bo patrz na te ręce. A patrz na ten umysł.
<laughs> No właśnie, chodź. To wcale nie tak, że ja to wcale nie tak, że ty jakby masz lepsze oceny ode mnie, okej?
Powiedziałbym coś, ale nie, nie mam prawa.
Ale dobra.
No właśnie, też.
<laughs> Chodź. Ja ci muszę pokazać, bo wreszcie skończyłem naszą pułapkę, którą zaczęliśmy robić razem, ale ty powiedziałeś, że potem walić to i po prostu robiłeś sobie alchemię.
Ma przycisk.
No nie klikaj! Mówiłem ci, po co ty to, <laughs> po co ty to klikałeś, no?
Nie bij!
Ale dobra, już widzisz jakby jak to działa, co nie? Patrz, tutaj są sztandary zrobione, masz craftingi i tak dalej.
No.
No i Nox właśnie tutaj wpadnie, albo bardziej w sumie teraz to null. I patrz, to jest, tutaj jest twoje zadanie. Chodź tutaj, patrz, wiesz co, wiesz co tu będzie?
No, niech no zgadnę. Masz dripstone?
Dobra, Mimek, ja mam przygotowane dripstone'y.
No okej, no.
Ja mam przygotowane, mam sześćdziesiąt cztery dripstone'y i tutaj będziesz się sobie po prostu stawiał, no i będą jakby w dół lecieć. Mam na wszelki wypadek przygotowane, patrz, tutaj takie jakby zejście.
A wiesz, ile ja mam dripstone'ów?
Mam tutaj jakby zejście takie przygotowane.
A słyszysz? Wiesz, ile ja mam dripstone'ów?
Ale mogę, ja, ja zacznę mówić, ja kończę.
Ja ci nie, nie dam ci dokończyć. Mam jednego dripstone'a.
Po co ci jeden dripstone? A no spoko, to ci się przyda, dobra, weź to sobie. Dam ci w ogóle połowę tych jabłek, dam ci, może to ci się przyda.
Ile?
A ile masz totemów w ogóle?
Przy sobie?
Nie, połowę ci dam może.
Przy sobie żadnego.
To dam ci połowę.
Przy sobie nie ma żadnego.
No to jakby po prostu żebyśmy mieli. E, włożę, co jest? Nie mogę sobie tego włożyć do ręki? O, mogę sobie włożyć, dobra. Dobra, słuchaj. Yy, twoim zadaniem właśnie te dripstone'y robić i ja po prostu czas tam spróbuję, jeśli będzie go tam obijać, to ja spróbuję zejść, zobaczyć, czy zginął. I jak zobaczę, jakby zobaczę, czy wszystko dobrze idzie, no i jak będzie wszystko dobrze iść, no to ty po prostu będziesz tym spamił. Jak chcesz, to będziemy mogli też jakieś potki w niego rzucać lub coś takiego, co nie?
Właśnie, no to miałoby jakiś sens, żeby najpierw rzucić potkę, a potem dripstone dopiero.
No to w sumie dob-, to dobrze, że tą słabość w sumie zrobiłeś, dobra. Jak na razie to, jak na razie to oczywiście klikłeś przycisk, więc go muszę naprawić, bo tutaj specjalnie zrobiłem, żeby to było ciągle otwarte.
No właśnie. Okej, nie wiem. Nie wiem, jakby rób sobie jak na razie co chcesz, ja wracam do domu.
Chłopie, jak coś chcesz? Chłopie, jak na razie to musimy kampić tutaj, bo on w każdym razie może się gdzieś tutaj pojawić, okej? Ale pamiętaj, że musimy go naciągnąć jakoś z tej strony. Nie wiem jeszcze jak, ale jakoś go musimy naciągnąć z tej strony, bo on będzie tutaj biegł.
Słuchaj.
To jest nawet specjalnie taka lina, że kiedy on przez nią przejdzie, no to po prostu on powinien wpaść w dziurę około, nie?
Ale słuchaj, jakby dosłownie ja cały, całe dwa dni wracałem z pustyni. Nic nie jadłem, nie miałem nic jedzenia.
No to specjalnie, ja się specjalnie wtedy właśnie po to zająłem trochę totemami. No i właśnie pułapki.
Nie, ja nie miałem dosłownie nic do jedzenia i idę teraz coś sobie znaleźć, zrobić.
No co ja ci mogę dać?
A to, że jest inna sprawa?
<laughs> Chłopie.
Daj.
No to masz. Po co? A masz zbroję w ogóle? To idź po zbroję. Okej, no to idź po zbroję. Widzowie, a my tutaj powoli zaczynamy kampić, no bo Nox może się pojawić w każdej chwili.
Dobra widzowie, już trochę długo czekam tutaj z Mimkiem i dalej się nic nie dzieje. Jakby nie wiem, czy on się wreszcie pragnie pojawić.
A cicho, cicho tam być.
Mimek, co, co ty?
Nie wiem, nie chce mi się.
<laughs> O, Mimek.
Co jest? E...
Oj, coś się dzieje, dobra, przygotuj się, przygotuj się, bo coś się już zaczyna dziać, czekaj. Co jest?
Ech.
Yy, Nox?
No witam.
Co ty tu robisz?
Przyszedłem w końcu to zakończyć. Widać, że uciekłeś z mojego więzienia.
No ale chłopie, ty mnie zamknąłeś bez powodu. Ale w sumie jak chcesz, to możesz w sumie jakby mnie złapać. Wystarczy, że pójdziesz za mną, chodź. Chodź, chodź, złapiesz mnie tutaj, przecież to jest jakiś domek hobbita, no. Mimek, już! Dawaj, szybko dawaj ten, dri ten dripstone, dawaj, szybko. <laughs> Szybkie debilu.
Nie, e.
Szybko dawaj. Ja będę klikał, ja będę klikał, ty stawiaj, ty stawiaj ciągle, ja klikam będę. Ja będę klikał, dawaj. Dobra, może, może uda się nam, wiesz, go... Zobacz, co mnie bije? O kurde, zombiaki mnie jeszcze atakują. Dobra, musisz ty sobie radzić jak na razie. Dawaj, radź sobie, bo mnie mały zombiak goni. Dobra. Yy, dawaj, szybko, szybko, szybko. Dawaj, dawaj, stawiaj, stawiaj, stawiaj. Dobra, yy, rób ciągle, rób ciągle to. Rób to, rób to ciągle, ja, ja sprawdzę tylko, czy tutaj jest, bo ja zrobiłem jeszcze taką sekretną drabinę, to czekaj.
A wiem.
Muszę uważać, bo jeśli on tutaj będzie, to raczej nie będzie za kolorowo. Dobra, dalej rób, dalej rób, dalej, dalej rób jakby. Rób dalej. Dobra, czekaj.
No okej.
Schodzę tutaj w dół. Czekaj, sprawdzam, czekaj, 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 czekaj.
Skończyły mi się.
Ej, nie ma go tu. Ej, czy on zginął? Czekaj, czekaj, czekaj. Ej, nie ma go tu. Ej, tylko mam twoje dripstone'y. Ej, co jest? Ej, Milosz, nie ma go tu.
Nie, to jest niemożliwe.
Milosz. Wi wychodził? Widziałeś, czy wychodził? Czy nie?
Nie widziałem, nie wychodził.
Ej, czekaj, to ja idę tam do siebie. Mimek, no jak ci się skończyły, ja mam jeszcze ich trochę, ale dlaczego to, ale go nie ma tam jakby, co jest?
Nie, no nie ma go. Nie, nie ma. Jest!
Ej, co jest? Co to było, widziałeś? Chodź tu, chodź tu, uważaj, bo on tu... Czekaj, co to jest? Ej,
E.
ej, czekaj.
Serio myśleliście, że mnie pokonacie? Jestem niezniszczalny.
Y, czekaj, Nox, to ty jesteś dalej?
Jestem nul.
Ojej, <laughs> co ty robisz? To myślisz, że to pomoże? Y, ale co jest? Jak to wygląda? Co ty masz za elytrę w ogóle? Co jest?
Nie, nie.
Co ty od nas chcesz?
Najlepsze jest to, że udało mi się zrobić broń, którą zawsze chciałem zrobić.
Y, co tu jest?
Czas to zakończyć.
Ej, Mimek, zobacz! Co on ma? Za siekierę jakąś.
Co to jest?
Y, zostaw nas. Zostaw nas, my nic ci nie zrobiliśmy.
Czas to w końcu zakończyć.
Nie, Mimek, Mimek, szybko uciekaj, szybko uciekaj, Mimek.